Witamy w kolejnej audycji z cyklu Blaski i Cienie Sportu. Jest z wami Tomasz Marzec, a także jest z nami pierwszy gość, zapowiadany gość Jarek Suski, zawodnik BHT Petra Płock.
Konrad Kowal, Autoforum Petra Płock.
Dokładnie.
Dobry wieczór.
Jarek, zacznijmy od ostatniego sukcesu, który mogliśmy czytać. Niestety nie widzieliśmy. Zwycięstwo w Szwajcarii. Jak oceniasz ten turniej, jakie zespoły tam uczestniczyły i co wam daje ten taki turniej?
Ten turniej daje nam głównie przygotowania do finałów EBT, które się odbędą w maju. Drużyny były głównie ze Szwajcarii i Niemiec, gdzie poziom jest troszeczkę niższy niż w Polsce, Chorwacji czy Rosji. Jednak było to na solidne przetarcie, ponieważ był tam mistrz Szwajcarii, były najlepsze drużyny z Niemiec. Można było się sprawdzić. Celem w tym roku dla nas jest finał EBT i tylko o tym myślimy, więc trenujemy
Więc w sumie było to
No właśnie.
przed majem.
dobre przygotowanie, tak?
Tak.
Ten turniej jest prestiżowy, ten, na którym teraz byliście, to jest jakiś taki...
To jest chyba jedyny turniej, który można rozegrać w styczniu, ponieważ mają tam piasek na hali.
Aha. Na hali. Aha, czyli rok temu to jest ten sam, co rok temu byliście, tak?
Tak, to jest ten sam turniej co rok temu.
Aha.
No właśnie, a czy ten termin, taki początek stycznia, nie był dla was ciężki, bo chyba w Sylwestra nie można było się trochę pobawić?
Tak, byliśmy we dwóch kierowcami, więc my musieliśmy Sylwestra spędzić na spokojnie w tym roku.
No właśnie, wspomniałeś już o tym turnieju, który odbędzie się w maju. Jest to finał tego europejskiego, tak, cyklu turniejów.
Europejski Beach Handball Tour, tak.
To się odbędzie na Węgrzech, tak?
Tak, pod Budapesztem.
I można to nazwać jako, nie wiem, nieoficjalne Mistrzostwo Europy?
Coś na zasadzie Ligi Mistrzów, tak. Są tam drużyny, które zgromadziły najwięcej punktów EBT, czyli każdy turniej ma własny ranking tych punktów. Najbardziej prestiżowe są oczywiście najlepiej płatne, żeby jakby tak powiedzieć. I tam będzie 10 najlepszych drużyn Europy.
No, to też fajne przetarcie i fajna wycieczka
Super.
Tak, tym bardziej, że to trzeci sezon Petry, a już można powiedzieć
szykuje się na Węgrzech. No jesteście, można powiedzieć, jednym z lepszych zespołów w Europie, tak?
No już grubo, grubo, fajnie, fajnie, pozytywnie.
No to wielkie gratulacje dla was. A co dalej po tym turnieju na Węgrzech? Jakie dalsze plany ma Petra?
od razu następnego tygodnia po finałach EBT jest 5 tygodni z rzędu turniejów o Mistrzostwo Polski, gdzie bronimy tytułu.
W Płocku też będzie? Od razu się spytam.
Tego jeszcze nie wiadomo.
Aha, jeszcze nie wiadomo.
Są na razie terminy, a organizatorzy się zgłaszają.
Aha.
Także jeszcze...
Czyli takie przetargi jakby, tak? Że na zasadzie jest otwarte.
Tak, na takiej zasadzie, tak, dokładnie. Czekamy właśnie na miejscowości. Szósty tydzień to będzie Puchar Polski, a następnie już kadra się przygotowuje do Mistrzostw Świata w Hiszpanii.
Mhm. No i są jakieś szanse, żeby któryś z zawodników Petry pojechał na...
No dobra, no to...
No, to jesteśmy mistrzami Polski, także myślę, że przynajmniej 2-3 osoby muszą jechać od nas.
No wcześniej jeździł Miedziński, Fiodor, Koper chyba, Koper, tak?
Miedziński, Fiodor, jeździł Wojdak, Koper, tak. Taka czwórka to jest solidna, która Mi się wydaje, że powinna
Super. Taka
Super, fajnie.
pojechać.
sztywna.
Taka sztywna, tak.
Dobrze, super.
Fajnie, że Płocczanie mogą w takiej reprezentacji grać.
<laughs> No jasne.
A powiedz mi, jak trafiłeś w ogóle do tego zespołu BHT Petry?
Ja akurat trafiłem, nie jestem z chłopakami od początku. Trafiłem tam w zeszłym roku głównie z powodu kontuzji Miłosza Rupa, który miał problemy z barkiem. Znam się z chłopakami od 15 lat, niektórymi nawet więcej.
No właśnie, no bo Petra Płock to ogólnie dba o to, z tego co zauważyłem, żeby to byli też płocczanie tylko, tak?
Także
Tak nieoficjalnie rozmawiałem z chłopakami, no jest niby powiedziane, że to muszą być płocczanie.
tak, to muszą... Jest jedna osoba spoza Płocka, ale to są płocczanie, dodatkowo muszą być z charakterem. To nie są ludzie bez charakteru.
A, no właśnie, no właśnie.
A jak wyglądają treningi? Tak jak teraz w zimę, to ciężko chyba trochę potrenować na piasku.
Tak, nie, no, 90% zawodników z BHT gra piłkę ręczną na hali, także to nie jest problemem.
No tak, ale tak jak ja oglądałem na przykład plażową, tak, tam styl rzucania, w ogóle styl te z obrotu, nie obrotu, wrzutki, no to przecież to jest odbiegające tak naprawdę, no ale przynajmniej przygotowanie fizyczne i piłka jest, no
Tak. To jest odbiegające, ale ciągle jest kontakt z piłką, tak? Tak,
Ale
to
dokładnie.
zawodnicy tak sprawni jak w piłce ręczną już chyba nie mają problemów z takimi obrotami potem w meczu na tym.
Tak, dokładnie.
no nie powinni mieć. <laughs>
Nie powinni, bo to też jest takie fajne przetarcie, tak koniec sezonu tego halowego i wchodzimy potem na piasek, na te turnieje tak naprawdę najbardziej decydujące o wszystkim, tak?
Mhm. Tak, to jest... Większość trenerów się cieszy, jeśli zawodnicy, no bo nie tracą tej formy, tak? Mają trochę odpoczynku, ale cały czas są w gazie.
No tak. No tak, cały czas jest jednak ten ruch, nawet jeśli to jest troszkę rekreacyjny, no bo można też ten, no to jednak piasek, zawsze to takie skojarzenie jest, nie?
Mhm.
Takie trochę lajcik, rekreacja, ale tak jak oglądałem, to jednak tam jest tej walki.
Mhm. Tak.
A tak z innej beczki troszkę raczej też ja mam tutaj pytanko też o tą plażówkę. O co chodzi dokładnie z tą punktacją? Jak tam się zdobywa punkty? Bo oglądałem i tak czasami było za 2 punkty, za 1 punkt. O co chodzi do końca z tymi shootoutami?
Powiem tak, zdobycie bramki za jeden punkt w piłce ręcznej plażowej to jest w pewnym sensie strata punktu, bardziej niż jego uzyskanie, ponieważ rzucamy głównie za dwa.
A.
Punkty za dwa zdobywa się po rzucie z obrotem.
Aha.
Tam też są pewne jeszcze ścisłości, że nogi muszą być prostopadłe do bramki. To nie jest tak, że nogi jakkolwiek się ustawi, tak?
A, no właśnie. A, no właśnie.
Bądź bramka z wrzutki, czyli złapanie piłki w powietrzu i oddanie rzutu od razu.
Ale też w powietrzu to wszystko musi być, tak?
Tak, w powietrzu musi być.
Ten obrót, o którym mówiłeś, to też musi być wyskok i obrót w powietrzu, tak?
Znaczy nie, naskok i z naskoku wybijamy się w powietrzu, robimy obrót i rzucamy od razu.
Rozumiem. Mhm.
I jeszcze jest właśnie pozycja wlotka, na której ja gram.
Ale to jest za bramkarza chyba, tak? Coś.
Tak, to jest za bramkarza i wtedy każdy gol rzucony przez wlotka jest liczony jako 2 punkty.
Super. No to super.
Ja tutaj jeszcze zwróciłem uwagę na turnieju w Płocku, że trochę piłka różni się od zwykłej takiej normalnej halowej.
Tak.
To jest spowodowane bardziej tym, żeby zawodnikom się nic nie stało, żeby nie odnieść jakiejś kontuzji, bo ta gra jest dosyć szybka i czasem bramkarze ekwilibrystycznie tutaj bronią te strzały, więc to jest tym spowodowane?
Piłka jest bardziej miękka, ponieważ no, po pierwsze nie używamy kleju. No to jest na piasku
Mhm.
No. <laughs>
wykluczone. Po drugie tak, to jest również, tu rzuty nie są tak dokładne, ponieważ musi być, <laughs> tak, musi być czas na ten obrót, więc zawodnik ma dużo, dużo mniej czasu, żeby przycelować, więc czasami rzuty koło głowy w twarz bramkarza się zdarzają, więc to jest też powód.
Papier ścierny później. <laughs> O co chodzi do końca z tymi shootoutami? To pominęliśmy.
Tak, w piłce ręcznej plażowej są dwa sety, które się zaczynają się od zera. Nie ma pierwszej połowy i drugiej połowy, tylko są dwa oddzielne sety, coś na zasadzie siatkówki. Tylko po 10 minut, nie do ilości punktów. Jeśli jest remis 1-1, to odbywają się shootouty, czyli na zasadzie coś jak sam na sam z bramkarzem.
Mhm. Tylko z tego, co widziałem na filmikach na YouTube, czy, bo tutaj na żywo akurat w Płocku chyba nie było, bynajmniej ja nie miałem, ale
Były. Ja pamiętam.
Były na pewno.
bynajmniej chciałem powiedzieć, że ja nie miałem okazji obejrzeć.
Mhm.
Bramkarz podaje, tak?
Tak, tak.
Właśnie.
Bramkarz podaje do zawodnika, jeśli piłka wypadnie zawodnikowi z rąk, jeśli wejdzie na kontakt z piaskiem, to już jest koniec. To już jest...
To też ważna informacja dla tych, co nie wiedzą, także...
Tak. Tak. I wtedy to jest rzuty głównie z obrotem, tak? No wtedy również punktacja jest taka sama.
No tak, no bo
Tam nie ma wlotka, nikt nie rzuca za dwa normalnie, wszyscy muszą rzucać z obrotem.
w shootoutach bramkarz może też rzucić bezpośrednio do bramki?
Tak, wtedy jest akurat za dwa.
No właśnie, bo chyba też mi się kojarzy, że Fiodor tak bramkę strzelił któregoś razu, widziałem na YouTubie, także coś mi się tak właśnie kojarzyło.
Tak. Adrianowi się jak często zdarza to.
No! <laughs> Charakter. <laughs>
Dokładnie.
No, może temat BHT zostawimy. Jeszcze raz gratulacje za turniej w Szwajcarii. Będziemy trzymać kciuki za kolejne turnieje.
Dziękuję bardzo.
Pierwszy, tak jak wspomniałeś, w maju na Węgrzech. Teraz może byśmy przeszli do reprezentacji Polski, czyli tak naprawdę na temat taki, który niedługo będzie żyła przynajmniej połowa Polski. <laughs>
No, jak nie 3/4.
Tak.
Może tak, zobaczymy jak będzie szło.
<laughs> Nawet ja oglądam, lubię.
Od ćwierćfinału będzie żyła cała Polska.
<laughs> Na pewno.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Nasi reprezentacji są po turnieju w Hiszpanii. Tam zagrali 3 spotkania z Norwegią, Węgrami i Hiszpanią. Co możesz powiedzieć o postawie Polaków?
Widać trochę świeżej krwi, widać bardzo dobre zawody Piotrka Chrapkowskiego na tym turnieju. Widać, że Piotrek Wyszomirski coraz lepiej się czuje. Widać Piotrka Masłowskiego wreszcie w tej kadrze.
Płoczanina.
Płocczanina, tak, chłopaka stąd. Co więcej, szkoda skrzydeł. Oczywiście jak jeszcze Adam Wiśniewski pokazuje formę, której dawno nikt nie widział, naprawdę bardzo dobre zawody. Tak gorzej jest tym prawym skrzydłem. Dziwi brak Patryka Kuszczyńskiego.
To też dziwna decyzja trenera.
Tak, ale nie nam ją oceniać, zobaczymy po mistrzostwach.
No mi się wydaje, że bardzo pozytywny turniej, tak? No może pierwszy mecz nie wyszedł z Norwegami, bardzo fajne zawody z Węgrami, bardzo fajne 45 minut z Hiszpanami.
No z Hiszpanami długo prowadziliśmy przecież, nie?
No właśnie.
Do
Tak.
I to
48, no tam jakoś te 46.
w pewnym momencie już było 4 bramki i tak w pewnym momencie jakiś taki przestój dziwny, może też to było spowodowane jakimiś...
Dokładnie.
Specyfika tego sportu, to tak, że
<laughs> To na pewno też.
Tak więc turniej zakończyliśmy na trzecim miejscu.
No dwie przegrane, jedna wygrana, tak?
Dokładnie. A co to może znaczyć przed Mistrzostwami Świata, które zaczynają się 15 stycznia? Czy to dobry prognostyk, czy słaby?
to żaden prognostyk można tak to nazwać, ponieważ to jest turniej sparingowy, dopiero chłopaki weszli w granie po ciężkich, naprawdę ciężkich przygotowaniach. Formę szykują na 16 stycznia, więc mają jeszcze kilka dni odpoczynku.
Tak.
Zaczynamy meczem z Niemcami, dopiero wtedy będzie można coś powiedzieć.
No tym bardziej, że teraz jeszcze dzisiaj wyczytałem w ogóle, że Mariusz Jurkiewicz coś tam ma problem z plecami, tak? Ciekawe jak tutaj jeszcze będzie sytuacja.
Nie grał z Hiszpanami, tak?
No nie grał właśnie.
Było widać. Również Michał Jurecki nie grał. Taki Krzysiek Lijewski, więc trochę ludzi dostało odpoczynku. Zobaczymy, no to jest tak.
A to dobrze, to może tylko na lepsze wyjdzie.
Tak. To dokładnie. Dostał Piotrek Masłowski swoje minuty dzięki temu.
No, dokładnie.
Twoim zdaniem, które miejsce zajmiemy?
Ale w mistrzostwach czy w grupie?
Tak, w mistrzostwach, w
A, w
Aha, w
mistrzostwach.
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 Ja też.
Wszystko zależy od pozycji w grupie, tak?
<laughs> A tak, a jak oceniasz grupę w takim razie?
Jest realna...
Na początku.
No tak, no, grupa jest straszna, co dużo mówić, tak?
<laughs>
Ci Niemcy zamiast Australii bardzo zmienili całą grę.
Bo to w roli ścisłości dwie drużyny, trzy wychodzą?
4. Z tego
Cztery z
4,
co kojarzę,
grupy.
tak.
4. Tak, 4 do następnej grupy przechodzą. Więc mi się wydaje, że no, w tej czwórce muszą się znaleźć, no bo Argentyna nawet z braćmi Simonet czy Arabia Saudyjska to nie jest jeszcze poważne granie, tak?
Nie no, chyba...
No ja liczę też się to, żeby tych punktów właśnie z Danią, Rosją czy Niemcami troszkę było w
Bo jak, dokładnie, bo jak
Tak, w drugiej grupie,
drugiej otawie, tak?
przejdziemy później, to jest, dzięki temu będziemy mieli punkty, tak?
tak. Tak, no myślę, że Niemcy i Rosja jak najbardziej w zasięgu, no z Duńczykami troszeczkę gorzej, ale no nie ma co spisywać chłopaków na stratę.
No z Niemcami pokazaliśmy, że w zasięgu, tak?
Tak, tak. Tym bardziej, że jeszcze odmłodzili Niemcy swój skład, nie ma Michaela Krausa, także...
Udało się, tak, że...
Czyli trzymamy kciuki za polską reprezentację.
Dokładnie.
16 styczeń, pierwszy mecz z Niemcami, tak jak wspomniałeś. Siadamy przed telewizorami, oglądamy. Więc ten temat bez oczywiście oglądamy, trzymamy kciuki.
Bez piwa. <laughs>
Kto może, ten się niech napije, tak? <laughs>
O, okej. <laughs>
Jarek, tutaj rozmawiało nam się bardzo przyjemnie o tych tematach związanych z tym, co się dzieje teraz w piłce ręcznej. Teraz chcielibyśmy troszkę wrócić do twojej kariery, czasem troszkę pechowej, patrząc na to, co udało mi się przeczytać, bo wcześniej nie słyszałem. Może zacznijmy od początku, od kiedy zacząłeś trenować piłkę ręczną?
Zacząłem trenować piłkę ręczną w roku 98, także to już kawał czasu, w szkole podstawowej numer 23.
Co jest związane z Płockiem.
Czyli jak miałeś 10 lat, tak?
Tak.
Bo 88 rocznik jesteś.
Tak, dokładnie. Tak się zaczyna między czwartej klasie podstawówki, przynajmniej wtedy się zaczynało. I przez całą swoją drogę karierską kilka trenerów tutaj miałem w Płocku.
A do jakiej szkoły chodziłeś, tak z ciekawości się spytam?
23.
23.
A, 23, przepraszam, nie wyczaiłem.
23, tak.
No to szkoła piłki ręcznej przecież.
Tak,
No
Oprócz
akurat.
właśnie.
21 to 23 najbardziej chyba znana właśnie z
Tak, 23, wtedy akurat 23, 21 i 16, tak.
No, dokładnie.
A, i jeszcze oczywiście siódemka, tak, z trenerem.
Tak, tak.
I co, od razu trafiłeś do Wisły Płock, czy najpierw to były jakieś treningi tylko w szkole?
Nie, na początku oczywiście, że tylko w szkole, tam chyba około dopiero pierwszej albo drugiej klasy gimnazjum to się przyistaczało w Wisłę Płock. Nawet wtedy chyba jeszcze w Orlen.
Mhm. Już powoli tak, chyba właśnie wtedy już zmieniliśmy nazwę na Orlen.
Tak. I no, mówię, całą karierę juniorską spędziłem tutaj, między innymi z Piotrkiem Masłowskim, Damianem Piórkowskim. Mówię, tutaj w Polsce wygrywaliśmy wszystko, co było możliwe, ale
No właśnie, i tutaj <laughs> kolejne pytanie, bo tak trochę też niewygodne może, bo to wiadomo, kontuzję miałeś, tak, zerwałeś wiązadła.
No właśnie.
3 razy, także trochę tego było.
Och.
O, ja słyszałem tylko o dwóch.
Ja też.
No, 3 razy, także.
Także tu się dowiedzieliśmy, że 3.
Czy pierwszy raz to był ten 2010?
Tak, turniej w Niemczech prawdopodobnie. Tak, to był turniej w Niemczech za trenera Kowalczyka.
I wtedy już był ten moment, kiedy wchodziłeś tak do tej pierwszej drużyny Wisły, tak?
Tak, to był, jakby powiedzieć, pierwszy sezon za trenera Zajączkowskiego, gdzie miałem szansę i zagrać w europejskich pucharach, i w Pucharze Polski, i w Ekstraklasie. Potem przyszedł trener Kowalczyk, też dostawałem sporo szans w turniejach przygotowawczych. No, przyszła kontuzja i...
No właśnie, chciałbym
No właśnie, ja też. <laughs>
o tej kontuzji. Ciężka kontuzja, zerwane więzadło. Powiedz mi, stało...
A ja się śmiać nie mogę.
Dobrze już. <laughs>
Mam zakaz odgórny.
Dobrze, dobrze, jakoś damy radę. Tutaj
Pani dyrektor za nami macha. <laughs> No mów, przepraszam najmocniej.
Zerwane więzadło, ciężka kontuzja dla sportowca każdego w każdej dyscyplinie. Stało się to, tak jak powiedziałeś, podczas gry. Jak to wyglądało ze strony klubu? Czy ktoś ci pomógł w związku z tą kontuzją przebyć operację i z rehabilitacją?
Przy pierwszym zerwaniu tak, dostałem pomoc, chociaż niepotrzebnie się zgodziłem na pierwszy zabieg, który po prostu otworzono mi kolano, stwierdzono, że są zerwane więzadła i zamknięto te kolano, zamiast zrobić od razu operację. Także można powiedzieć, że przez to byłem 3 miesiące do tyłu z rehabilitacją.
I mówię, po tej kontuzji wróciłem jak najbardziej do drugiego zespołu.
Mhm.
Czułem się dobrze, złapałem formę, znowu dostałem szansę w pierwszym zespole, za trenera wtedy prowadził zespół Artur Góral przez chwilę. Dostałem szansę w Pucharze Polski i ponowna kontuzja.
I ta sama noga?
Ta sama noga, tak. I to już nie było tak kolorowo, jeśli chodzi o pomoc klubu.
No właśnie, zerwałeś, znaczy pewnie na początku nie wiedziałeś, czy zerwałeś, czy nie.
Tak.
Przyszło USG, przyszła artroskopia i okazało się, że jest więzadło zerwane. I jak to właśnie wyglądało z klubem? Czy klub od razu powiedział, dobra, masz kontuzję i tobie już dziękujemy, radź sobie na własną rękę?
Nie, klub powiedział oczywiście, że normalnie operacja jestem ubezpieczony, także operację robimy. Dopiero po operacji, dokładnie po wybudzeniu się chyba, albo następnego dnia dostałem telefon z klubu, że jednak operacji mi nie opłacą.
O. Przykra sprawa, no nie ma co komentować <laughs> nawet.
No,
Może szkoda słów, ale...
czyli tak naprawdę zostałeś pozostawiony sam sobie, tak? I rehabilitacja.
Tak, zostałem po operacji postawiony przed faktem dokonanym. Na szczęście jakoś z tego wyszedłem i jeszcze 2 lata pograłem, zanim tak naprawdę zerwałem po raz trzeci. Tym bardziej, że w drugiej nodze już wtedy.
No tak, bo tam widziałem, że w Gorzowie, tak,
Tak, w Gorzowie, w Piotrkowie zrobiliśmy awans z chłopakami do Ekstraklasy.
dokładnie.
Potem w Kaliszu w meczu ligowym zerwałem więzadło w drugim kolanie.
O, ale znam ten ból, powiem szczerze.
A nie no, przykra sprawa, a powiedz mi jeszcze taką rzecz, przy tym drugim zerwaniu jeszcze tutaj w Wiśle.
<laughs>
Jak to, miałeś kontrakt i co, i od razu zerwany?
Tak. Nie, kontrakt został jakby do końca, tam miałem jakąś tam kwotę.
Mhm.
Kontrakt został dalej mi wpłacony, tak?
Aha.
Nie został jakby zerwany, chociaż to była sama końcówka, mi się wydaje, bo chyba zerwałem gdzieś tak, mówię, kilka miesięcy zostało, także nikt ze mną kontaktu nie zerwał.
Aha.
Jednak mówię, miałem wcześniej mówione, że operację będę
Mhm.
Tyle, że leczenie, tak?
miał.
No to tak naprawdę ten kontrakt poszedł, można powiedzieć, praktycznie na leczenie, także...
Tak. Tak, poszedł na leczenie dokładnie, w całości.
No właśnie, bo to jednak żmudne jest wracanie po więzadłach krzyżowych, to pracochłonne i...
Przede wszystkim rehabilitacja, tak?
Tak.
Tutaj z jakim specjalistą współpracować, żeby to poszło w dobrym kierunku, to niestety są drogie, drogie rzeczy.
No. No jasne, a tym bardziej, że to się nie wraca tak dzień po dniu, tylko to jest 3 miesiące samego, później pół roku gdzieś.
Znaczy ja akurat przerwy między ostatnim meczem, po powiedzieć drugim zerwaniu, a następnym meczem miałem 20 miesięcy. Także to była solidna przerwa.
No, to solidna, no bardzo mocna. No dobra, a teraz jeszcze właśnie kolejne pytanie w takim razie. Tutaj już właśnie poruszyliśmy ten wątek szkolenia, wątek zawodników młodych, tak, juniorów. Sam powiedziałeś, że przecież do tej pory w sumie tak jest. No, wy jako juniorzy, można powiedzieć, w cudzysłowie czyściliście, tak, podwórko piłki ręcznej juniorskiej, tak, no zdobywaliście wszystko, co się dało. A jak na tamten czas jeszcze było to możliwe do zobaczenia, że ci zawodnicy młodzi jednak występują na tych parkietach. Sam mówisz, że miałeś te szanse, tak?
Mm.
U jednego, drugiego, trzeciego trenera. A teraz niestety tego nie ma. Nie widać w ogóle młodych naszych wychowanków. A jak myślisz, skąd to się bierze? Dlaczego? Przecież oni też cały czas mają sukcesy. Dlaczego jest taka przepaść pomiędzy juniorami a seniorami? Ja rozumiem, że aspiracje Ligi Mistrzów, ja rozumiem, że trzeba iść daleko, ale przecież chociażby, no Vive przecież nam ich podkupuje, no nie oszukujmy się, w większości, znaczy wiadomo, to nie są nasi wychowankowie, tak?
Mm.
Ale to są chłopacy, którzy też grali u nas, chociażby Chrapkowski, chociażby Paczkowski, który też notabene ma teraz przecież kontuzję, tak? Z tego, co tam niedawno chyba zerwał krzyżówkę.
Mm. Tak, tak.
No ale oni jednak tam idą, jednak coś tam grają, jednak są wypożyczani.
Ponownie krzyżówkę. I to jest właśnie to ostatnie słowo chyba, tak, dokładnie.
Wypożyczani.
Patrząc na przykłady teraz, my też podkupujemy, patrząc teraz na przykład Daszka, tak?
No tak, Daszek tak.
Tak, i o to chodzi właśnie, żeby ci młodzi chłopcy nie siedzieli tutaj, nawet na ławce. No, lepiej na przykład teraz dla Mateusza Góralskiego, przykład Mateusza Góralskiego, niech lepiej wypożyczyć takiego chłopaka, niech on rok, dwa pogra sobie w Piotrkowie, w pierwszej lidze czy w Ekstraklasie, wtedy jego talent się będzie rozwijał, niż trzymać tutaj na siłę tak naprawdę i dawać mu grać 5 minut w meczu z Lubinem, gdzie jest wynik 38-20, tak?
Nie, no to jest jasne, tak? No bo to jest i schemat z piłki nożnej, wszędzie tak robią, ja rozumiem.
Tak.
Tylko że często to niestety nikt nie wraca, a ewentualnie...
Znaczy, no problem jest taki, że właśnie tych wypożyczeń nie ma, tylko kontrakt się kończy.
Tak.
Albo, a druga sprawa, że wypożyczeń nie ma, dokładnie.
Wypożyczenia są bardzo często za późno, tak? Czyli już po 2, 3 latach, gdzie taki człowiek przegra tak naprawdę przez ten czas 5 meczów, gdzie jego rówieśnicy, którzy byli, jak powiedzieć, na gorszym poziomie kończąc juniora, ale oni przegrali przez ten czas 3 sezony w Ekstraklasie.
Dlatego, no. No. No teraz, przepraszam was, zapomniałem nazwisko, ale bramkarz przecież teraz nasz z Płocka, Loczek, tak?
Dudek.
Morawski, tak, Adam?
Morawski. No tak samo, prawda? No gra, kurczę, no.
Przykład Adriana Fiodora, tak?
Tak.
O, przykład Adriana Fiodora, dokładnie, nie?
Kolejny przykład, tak.
No właśnie.
No,
No właśnie,
Bartosza Dudka kolejny przykład, tak?
czyli,
Bartosz Dudek też pojechał teraz i bardzo fajnie broni w Kwidzynie, Adrian bardzo fajnie broni w Elblągu.
no jasne, no przecież, kurczę, no.
Także mówię, ale to jest już troszeczkę przypóźno moim zdaniem, powinno się wypożyczyć od razu.
Tak, tylko właśnie tutaj mam teraz jeszcze dzisiejszą informację, znaczy ja dzisiaj to zobaczyłem, także nie wiem, kiedy ona wypłynęła, ale ja dzisiaj to zobaczyłem, że został pozyskany Dmitrij Żytnikow, tak, reprezentant Rosji.
Mhm.
Ja rozumiem, że są talenty, wiadomo, że są piłkarze lepsi, gorsi, sam trenowałem jakiś tam sport, wiem, że ode mnie też byli lepsi, ale no to jest młody, 25 lat, a uważam, tak mi się wydaje, że chyba my nie mamy jednak tego potencjału takiego słabego, żeby sprowadzać.
Akurat tu się nie zgodzę. Zdecydowanie dla mnie Żytnikow bardzo fajny transfer i zdecydowanie...
Aha, no właśnie. Znaczy nie, ja nie mówię, że zły, tylko czy nie można było chociażby zasięgnąć u nas kogoś takiego?
Mhm.
W sensie Polaka, czy w sensie z Płocka?
Płocczanina.
Płocczanina, tak?
No.
Mówię, obecnie niech młodych Płocczan lepiej wypożyczają, bo to nie jest poziom Ligi Mistrzów, tak?
Aha.
My celujemy inny, mamy top 16, musi być co roku.
No powinno być.
Tak, dlatego mówimy o transfer typu Żytników, czy typu Zelenowicz. To są transfery, które jak najbardziej przeklaskuje, takich chłopaków na dorobku trzeba tu brać, moim zdaniem. Lepiej niż właśnie, wspominając wcześniejsze, oczywiście nic nie ujmując na przykład Kuzlejowi, który miał swoje lata, oczywiście oddał to, ale to nie była żadna perspektywa, tak, tego zawodnika. Patrząc na tego Żytnikowa, który naprawdę jest wyróżnionym zawodnikiem w czechowskich Niedźwiedziach, myślę, że warto takich zawodników brać.
To ja się przynajmniej cieszę, bo ja osobiście jak zobaczyłem 25-latek, ja nie jestem w ogóle, że tak powiem, w piłce ręcznej, jestem zielony.
Znaczy nie no, Konrad, zobacz, że właśnie jakby młodzi chłopacy w wieku 19 lat z Płocka zostali wypożyczeni na 3 lata, powiedzmy, i w wieku 23 lat by mogli być już wrócić do Płocka ograni.
Tak. Tak. Albo tak.
Ale nie, no to już tak, to już ustaliliśmy, że wypożyczeń nie ma, nie?
Mówię, to jest przykład, tak, to jest przykład na przykład Piotrka Masowskiego. Gdyby on był na kontrakcie w Płocku cały czas i pokazał się, jak się teraz pokazuje, czyli dać mu kilka lat i on teraz by wrócił, tak?
I on by teraz wrócił, właśnie.
Tak, dokładnie.
Znaczy, no i
A w Płocku by nie dostawał takich szans. No, to by...
znaczy nie, no to rozumiem, no to 100% rozumiem, że nie ma tych wypożyczeń, tylko ja mówię na zasadzie takiej, że jak przeczytałem ten po prostu artykuł, ja nie znam Żytników, mówię, nie jestem żadnym kibicem, jestem zielony kompletnie w piłce ręcznej, lubię oglądać, trochę jakiś tam obraz mam, lubię iść na mecz Wisły Płock, szczególnie z Barceloną.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs>
Nie każdemu było dane, kolego.
Nie no, mi się jakoś tam udało za 30 zł na górze, ale fajnie było, ale fajnie było.
Jarek, ja mam do ciebie inne pytanie właśnie z tym związane, bo tak jak ty grałeś, był ten drugi zespół, tak? Była Ekstraklasa, drugi zespół grał w pierwszej lidze i tam ci chłopacy mogli się ogrywać.
Mhm. Tak, to jest bardzo ważne moim zdaniem drugi zespół w pierwszej lidze, bo to już
A teraz nie ma tego zespołu, tak?
jest w drugiej lidze. Jest w drugiej lidze, chłopaki walczą o awans, myślę, że dadzą radę i naprawdę w przyszłym roku już będzie inaczej, ponieważ nawet można brać takich zawodników typu jak teraz Rakotea, jeśli by nie mógł grać, to myślę, że w pierwszej lidze już mógł grać taki 19-latek.
A, jest w drugiej, aha.
Czy nawet chłopaki z Płocka naprawdę dużo większy rozwój jest w pierwszej lidze niż w drugiej lidze, bo to jest przeskok. Tak samo jak jest przeskok między pierwszą ligą a Ekstraklasą, tak samo jest przeskok między drugą ligą a pierwszą ligą.
Mhm. No właśnie, o ten poziom pierwszej ligi chyba się trochę podniósł, tak jak wy byliście, bo wy wtedy wygrywaliście tą ligę w cuglach tak naprawdę, tak?
Tak.
Był taki sezon dwa, że...
A czy nie, akurat tam wygrywać nie wygrywaliśmy, w sensie na pewno się utrzymywaliśmy, tak? Akurat tam pierwszej ligi to ugrać jest ciężko, bo to trzeba mieć już solidny zespół, sporo ludzi.
Mhm.
Ale dawaliśmy radę, na przykład utrzymywaliśmy się przez kilka lat, byliśmy naprawdę, robiliśmy sporo niespodzianek w tej lidze.
No właśnie, kończąc rozmowę, tak, podsumowując.
Podsumowując, czyli tak naprawdę piłka ręczna aż tak można powiedzieć w Płocku nie kuleje, tak? No tutaj...
Jak widać, czoło ma kulę się naprawdę. Drugi zespół walczy o awans.
Znaczy nie, ja mówię o tej młodej, tak? Ja, to, co poruszaliśmy, że tak jak ja się zastanawiałem, po prostu podsumowując, brak wypożyczeń. Po prostu młodzi są sprzedawani i...
Teraz myślę, że może to iść w lepszym kierunku, tak? Bo jest, po pierwsze, jeśli będzie awans do pierwszej ligi, to ci chłopacy w pierwszej lidze też będą mieli lepsze granie, będą mogli grać to u siebie. Po drugie, zawsze dobrze wyjść czasem z tego środowiska na chwilę, tak jak mówię w przypadku teraz Mateusza Góralskiego, zdobyć doświadczenie z innych parkietów.
Też zobaczyć, jak jest w innym
No jasne.
Tak, tak,
klubie.
Dokładnie, dokładnie.
dokładnie.
Jednak to też się przydaje przecież.
Mhm.
Bo
A w drugiej Wiśle przecież też grają od was chłopacy, tak?
Tak, jest.
Filip Koper, a Konrad też, tak?
Konrad Koper, Filip Koper, tak.
No właśnie.
I Bartek Wojtak, także trzech zawodników jest od Petry w drugim zespole.
No właśnie, właśnie. No Filip też umie w klubie trenować.
a też przecież niedawno chyba zdobyliśmy Mistrzostwo Polski Juniorów, tak?
<laughs>
Pokonując Vive Kielce, dobrze pamiętam?
W tamtym roku, tak? To było w 2014.
Tak, w 2014.
To było coś, tak, było.
No właśnie, więc...
Też czytałem, ale jaki rocznik?
Tak.
Zielony.
Nie wiem, czy juniorzy starsi akurat wygrali, ale na pewno by mieli pierwsze albo drugie miejsce. Tu nie dam sobie rękę uciąć, ale mówię, to jest...
No właśnie, no właśnie. Czyli, ale tam też walka cały czas między Płockiem a Kielcami.
A akurat Kielce to sobie powiedzieć nowy twór dosyć, jeśli chodzi o młodzieżową piłkę ręczną. Nigdy ich raczej nie było. Prędzej Gdańsk, Kwidzyn, takie zespoły się charakteryzowały dobrymi zespołami młodzieżowymi.
Dobrze, Jarku, dziękujemy serdecznie za wizytę. Życzymy powodzenia w BHT, jak najwięcej złotych medali. No i co, czekam na turniej w Płocku też. Fajny turniej tutaj odbył się.
Również czekamy na ten turniej.
I ja też czekam, bo naprawdę fajna zabawa, fajne
Powtórkę. Fajna
Mhm.
zespoły.
atmosfera.
Dokładnie.
Najlepszy turniej w zeszłym roku zdecydowanie.
Fajnie pochodzić po starówce w japonkach i na gołą klatę. <laughs>
Dzięki serdeczne jeszcze raz, a my teraz zapraszamy na muzyczną przerwę.
Dziękuję bardzo.